Rozpoczynam transmisję. Po prostu dzisiaj, nie, dzisiaj będą chyba dwie transmisje, bo teraz chcę zrobić najpierw obrazowanie głagolicą, bo dzisiaj święto Stado, i, ale też niestety sataniści też mają swoje święta, masoneria, okultyści, sataniści i, i mają po prostu dzisiaj pełnię, więc będą różne rytuały. Więc to obrazowanie będzie poświęcone przeciwdziałaniom prze, przeciwko tym rytuałom. Dzisiaj jest poziomkowy księżyc. Masoneria oczywiście nazwała po swojemu truskawkowy księżyc. <coughs> Nie ma czegoś takiego <coughs> jak truskawka, bo truskawka to jest krzyżówka poziomek, więc a to jest celowo ukrywane znaczenie poziomki. Ja spróbowałem wstępnie, <coughs> wyjaśniłem to w filmie, który się wgrywa i będziecie mogli sobie zobaczyć na YouTube na Przebudzenie Słowian i Powstanie z kolan o święcie Stado. I mówiłem w ogóle, co to jest czerwiec, jak, jakie są właśnie działania. To powiedziałem w skrócie, jeszcze będę robił filmik, albo powiem po prostu dzisiaj na transmisji przy Księżycu. Tutaj Piotr Rutkowski wita, znaczy mówi cześć, no to ja też mówię cześć. Poczekam chwilę jeszcze i, i będę robił obrazowanie. Bożena, cześć, witajcie. Będziemy obrazować za chwilę. No jak mówię, gdzieś jak dojadę na Kopiec Kraka, właśnie nie wiem, o której zrobię, bo dzisiaj jest pełnia księżyca i możliwe, że ja zrobię dopiero transmisję gdzieś nawet koło dziewiątej, dziesiątej. Znaczy pod tą pełnią. Pełnia jest chyba o dziewiątej pięćdziesiąt czy coś takiego, czy dziewiąta trzydzieści. Więc ja nie wiem, spróbuję tu szybkie obrazowanie zrobić i jadę i zastanowię się po prostu, ile będę miał czasu, no to zastanowię się, czy jechać po lornetkę jeszcze do domu, czy, czy nie. No to nie wiem, o której się po prostu wy, wyrobię. A teraz poczekam chwilę jeszcze, no i będzie obrazowanie głagolicą. Mam nadzieję, że miało być kilka osób obrazujących. Mam nadzieję, że, że będą, więc nie wiem, czy będą, czy nie. No najwyżej zrobię obrazowanie bez nich. Dobrze, no to nie wiem, no to chyba zacznę obrazować. Najwyżej jak dojdą, mieli być o dwudziestej godzinie. No nie ma nikogo na razie z obrazujących. Więc ja wam pokażę.
Więc pokażę Wam y, azbukę. Y, no ta książka już daje y, do myślenia. Ja w ogóle zastanawiam się dzisiaj, taki pomysł miałem, y, bo dwudziestego pierwszego czerwca jest następne święto słowiańskie, bardzo ważne. I te w ogóle święta obydwa są związane też z resetem, yy, yy, więc to jest bardzo ważne. Spróbuję to opowiedzieć na transmisji tej, yy, jak będę na Kopcu Kraka, yy, to najwyżej jak dzisiaj nie będziecie oglądać, to jutro sobie oglądnijcie. Yy, to może tam więcej powiem, bo w tym filmie o święcie Stado to ja tak wyrywkowo powiedziałem, tak yy, chwilę po prostu. No dobra, no to będziemy obrazować, czyli rysujemy ręcznie w powietrzu te bukwy, co tutaj pokazuję. Jak mówię jedynkę, to rysujemy taką jak, jak na jedynce, czyli tutaj jest i wypowiadam po prasłowiańsku A z Aza, bo akurat jedynka to jest A i ona po prasłowiańsku się nazywa A z Aza, bo to jest stwórca, człowiek połączony z twórcą i czyli tak zwane Boże Ciało i miejsce połączone ze Stwórcą. To, a że Stwórca w wersji słowiańskiej to, to jest po prostu i forma żeńska, i męska, czterotwarzowy, czterotwarzowy Stwórca Rod, Łada, żywioł ziemi Łada, żywioł <clears throat> wody Mokosz i dwie męskie, czyli żywioł powietrza Perun i żywioł, żywioł ognia Swarożyc. W wersji słowiańskiej, w wersji chrześcijańskiej Michał Archanioł. Patrol wojska, policji, Straży Miejskiej, Straży Pożarnej i dzieci, więc pamiętajcie, policjanci, i zacznijcie działać. Dobra. <clears throat> Nie obiecały, że przyjdą. Nie wiem, może nie zrozumiały i obrazują na grupie. No, no szkoda by było, no ale no trudno. Jak to ja najwyżej sam powiem intencję i pojadę e, <clears throat> na kopiec. Dobra. Jedynka. As, Aza, Guagolio. E, dwójka. Buki, Guagolio. E, albo poczekajcie, zrobimy tak, żeby już było naprawdę e, tak jak ma być. Zrobię obrazowanie te po kołach, czyli, czyli tych moich słowiańskich z rąbami. Więc odpowiadającej obraz Najpierw. No poczekajcie, to muszę zrobić tak, że schylić się. Jedynka As, Aza, Guagolio. Dwójka Buki, Guagolio. Trójka Wedi, Guagolio. Czwórka Guagolio, Guagolio. Szóstka jest Guagolio. Dziesiątka Init, Guagolio. Jedenastka Jerok, Guagolio. Miało być więcej dziewczyn. Ja już nie wejdę na grupę, wejdź tam, napisz na grupie jak możesz, czy dołączają się, czy, czy tam na grupie, więc Turkusowe oczko, witam wszystkich, no Jagusie też witam, jakbyś Jagusia, więc dobra, lecimy z następnymi. Piętnastka Kako, Guagolio. Szesnastka Ludie, Guagolio. Siedemnastka Myślite, e, przepraszam, Nas, Guagolio. Dziewiętnastka On, Guagolio. Dwudziestka Pokoj, Guagolio. Dwudziestka dwójka Ki, Guagolio. Czekajcie, bo jakiś komentarz jest. E... Tutaj w ogóle ktoś się chyba pomylił, bo na poziomie matrixowym, konsumenckim, no to może to śmieszne, ale ja to poważnie myślę o tym. Nie bądźcie egoistami. Teraz okrąg ognia i następne. Tutaj Monika mówi, że przerywa. Kaka.
Więc no, chcę szybko zrobić obrazowanie. Dobra, no to ja obrazuję dalej, bo ja nie... Głagolio. Hier. Głagolio. Fyrt. Głagolio. Od. Głagolio. Si. Głagolio. Szwy. Głagolio. Satlo. Głagolio. To nie wiem, co mam rozumieć, że dalej przerywa? No nie, nie, nie wiem, no, no to ja yy, nic nie mogę zrobić. Nie widzę komentarzy, więc ja nie wiem. Chciałem dobrze, ale no nie wiem. Yy, yy, Jer Głagolio. Jor Głagolio. Jać Głagolio. Ju Głagolio. Poczekajcie, no zobaczę. Oj, nie wiem. Napiszcie mi, czy teraz jest dobrze. I powiedzcie, jak już nie przerywa, to napiszcie, od której bukwy, na której bukwie się skończyło. Możecie napisać? Czy dalej nie przerywa? No ja nie wiem, no to ja już nie wiem, co mam robić. No chyba nie będzie transmisji, bo nie wiem. <clears throat> Kurde, no pokazuje mi, jakby było normalnie. Czy może ktoś napisać, czy przerywa, czy nie? No proszę was, napiszcie cokolwiek. No nie wiem. Jak będzie coś ten, to napiszcie, bo nie wiem. Po prostu.
Dalej przerywa? Dalej przerywa? Możecie coś napisać? Nie wiem. Nie widzę komentarzy żadnych.